Próbujemy zrobić tu jakiś mały sabotaż i podpalić to pomieszczenie, tak? Oczywiście nie zastosowaliśmy tutaj drzwi. W momencie, kiedy pomieszczenie by było szczelnie zamknięte, nie byłoby takiego gwałtownego rozwoju pożaru. Natomiast tliłoby się do momentu, kiedy nastąpiłoby właśnie przepalenie którejś z konstrukcji, czy okna, czy powiedzmy drzwi. Wtedy nastąpiłoby takie rozgorzenie, jak w tej chwili Państwo to widzą.
Tam zwykła, tak. A tutaj na wprost nas jest, ona najpierw zmatowieje.
Mogli Państwo zwrócić uwagę, że po prawej stronie na makiecie zadziałał system oddymiania, czyli otworzyło się okno, otworzyły się drzwi oddymiające. Także ta makieta właśnie nam pokazuje, że w momencie, kiedy ta czujka zadziałała, te elementy zabezpieczenia również zadziałały, co widzimy tu po prawej stronie, po mojej prawej stronie na makiecie. Tak właśnie działają te systemy oddymiania, wentylacji.
I proszę Państwa, proszę zobaczyć, wszystkie czynne i bierne systemy zabezpieczeń zadziałały. Proszę zobaczyć z tyłu, zostawiliśmy kilka przejść instalacyjnych, które nie posiadają zabezpieczeń. Z tyłu jest okno, które nie jest oknem przeciwpożarowym, tylko oknem zwykłym. Zaraz zobaczymy, co się z nim stanie. Widzimy, okno zwykłe przepaliło się, okno przeciwpożarowe w klasie minimum EI30 wytrwało. Przejścia zabezpieczenia są dosyć szczelne. Przejścia przewodów instalacji technicznych zostały zabezpieczone. W środku widzimy kanał przepustowy, który od wewnątrz pomieszczenia, w którym trwa pożar, jest zabezpieczony. Kable widzimy są nienaruszone, nic się nie wydarzyło. Górą wydostaje się dym. Są to niezabezpieczone przejścia instalacyjne, które oczywiście w pierwszej fazie pożaru Przepraszam, mikrofon troszeczkę przerywa, które w pierwszej fazie pożaru zostały uszkodzone. Tak jak wspomnieliśmy, po wykryciu pożaru czujka przekazała sygnał do systemu oddymiania. Otworzyło się okno oddymiające i okno napowietrzające. Zadziałały systemy zabezpieczeń. Z mojej strony widzimy przeszklenie przeciwpożarowe, które w trakcie trwania tego pożaru dalej jest szczelne. Widzimy, że teraz ościeżnica, profil okna zwykłego ulega przepaleniu, a przejścia instalacyjne, które zostały zabezpieczone prawidłowo, dalej pełnią swoje funkcje. Kanał, wewnętrzna obudowa kanału przewodu dopiero teraz, ale z drugiej strony to, co widzieliśmy, to zadymienie, to jest zadymienie z zewnątrz. Kanał dalej jest szczelny, przewody w środku, które są, dalej zostają nienaruszone. Już działa. Będziemy oczywiście mogli zobaczyć to pomieszczenie po ugaszeniu go, jak te wszystkie systemy zabezpieczeń sobie poradziły. Jak przejścia instalacyjne, które nie były zabezpieczone, jak wyglądają, jak wygląda szyba przeciwpożarowa w warunkach pożaru po działaniu co najmniej tych 10 minut. Chciałbym zwrócić uwagę na fakt, że jednym z elementów jest prawidłowe oznakowanie wszystkich przejść instalacyjnych, wszystkich elementów przeciwpożarowych, tak jak okna, drzwi przeciwpożarowe. Te wszystkie elementy przeciwpożarowe oprócz oznakowania są także oznakowania na profilach, są także oznakowane specjalnymi nalepkami, tabliczkami, które określają ich właściwości pożarowe i czas, ile wytrwają w warunkach pożarowych.
Zrobił sobie zdjęcie, że widać okno jedno palące, to nie tak jest, takie, chodź ci pokażę. O, takie zrobiłeś?
Podejrzewam, że pomieszczenie uległo już całkowitemu spaleniu w środku. Konstrukcja z płyt gipsowo-kartonowych zostaje nienaruszona.
Przeszklenie przeciwpożarowe w dalszym ciągu pełni swoją funkcję, zostaje nienaruszone. Po ugaszeniu sprawdzimy, będzie można to przeszklenie dotknąć i zobaczymy, czy zachowało swoją izolacyjność ogniową. Wydaje mi się, że możemy już. Teraz dwóch ratowników wprowadza prąd rozproszony do pomieszczenia. Praca w takich warunkach bez ochrony dróg oddechowych jest praktycznie niemożliwa. Użyta jest linia szybkiego natarcia. Zobaczymy, jak sytuacja. Już widzimy, że wnętrze tego pomieszczenia uległo całkowitemu zniszczeniu, całkowitemu spaleniu, łącznie z wyposażeniem. Konstrukcja budynku została nienaruszona.
To takie zbliżenie strażackie to masz to okno jeszcze.
Za chwilę będziemy mogli zaobserwować stopień zabezpieczenia poszczególnych systemów, które zostały w tej makiecie tego pomieszczenia zastosowane.
Cześć.
Widzimy, że jest jeszcze jedno zarzewie ognia, które zostanie zaraz przygaszone. Oczywiście w środku zastosowano elementy łatwopalne, które są najczęściej wyposażeniem każdego mieszkania.
Trwa akcja dogaszania pomieszczenia.
Wiesz, oni, nie? I to okno.
Wydaje się, że akcja gaśnicza została zakończona. Teraz zostanie to sprawdzone. Poprosilibyśmy również o wyciągnięcie na zewnątrz tych elementów wykończenia wnętrz, wyposażenia tego pomieszczenia, żeby można było zobaczyć, co z nich zostało. Żeby można było wejść do środka i zobaczyć, jak zadziałały te systemy zabezpieczeń przeciwpożarowych, które mamy w środku zamontowane. Proszę Państwa, akcja gaśnicza została zakończona sukcesem. Całe wnętrze, całe wyposażenie zostało doszczętnie spalone, zniszczone. Został tylko budynek, zostały tylko zabezpieczenia. Zobaczymy, co się dzieje w środku.
To jest jedna z najcięższych czynności, którą muszą strażacy wykonać, to znaczy usunięcie tych palnych materiałów, bo niektóre z tych materiałów jeszcze przez dobrych kilka godzin mogą się tlić, palić, dlatego tu zaczyna się ta najcięższa praca strażaka, usunięcie skutków pożaru. Muszą wszystko na zewnątrz wyrzucić.
Teraz to i tak nic się nie stwierdzi.
Oczywiście proszę uważać na to, co strażacy wyrzucają, żeby komuś na buty coś tam nie spadło.
Teraz można, ale...
W którym momencie coś może spadać?
Podczas badań jest wiele czynników przyklejonych do konstrukcji w różnych punktach. I ona po prostu...
Jak? Temperatura dobra?
No dobra, dobra.
Dobra?
Ale myślałem, że będzie bardziej gorąco.